Panie marszałku, mogę bez maseczki? To bezpieczna odległość jest. Można?
Chyba przyjęliśmy zasadę, że wszyscy jednak w maseczkach. Panie senatorze, przepraszam, ale nie róbmy takich wyjątków, bo dajemy przykład na całą Polskę.
Dziękuję bardzo. Jasne, dziękuję bardzo. Szanowny Panie Marszałku, Wysoki Senacie. Zagadnienie związane z energetyką nas tutaj wszystkich interesuje jako przede wszystkim konsumentów. I czy chcemy, czy nie, my wszyscy korzystamy z tego codziennie. W zasadzie to jesteśmy od energii niejako uzależnieni. Tak się świat ukształtował, że trudno sobie wyobrazić życie bez niej. W związku z tym rzeczywiście procedowanie dzisiaj nad tą ustawą jest niezwykle istotne i ważne. Powinno być poprzedzone szeroką dyskusją na temat całej polityki energetycznej naszego kraju. Moim zdaniem powinniśmy już opracować naszą politykę energetyczną co najmniej na następne dekady. A dlaczego to mówię? Mówię to szczerze. Przez ostatnie 30 lat wiele rzeczy żeśmy zaniechali. Dzisiaj płacimy straszne koszty w postaci strasznych rachunków. 30 lat. Czymś, co budzi moje uzasadnione obawy, są kwestie związane z ochroną informacji o obywatelach. Uspokoił mi pan minister, trzymam za słowo, że tych wycieków nie będzie miało miejsca, chociaż ostatnio z tymi wyciekami nie muszę przypominać, bo nie jestem złośliwy, jakie miały miejsce w naszym kraju. To są informacje niezwykle ważne i one powinny być w największym stopniu objęte tajemnicą. Mówię to kilkakrotnie, panie ministrze, bo to jest bardzo ważna rzecz. Oczywiście będę popierać tę ustawę, bo ona wprowadza regulacje, które są potrzebne, które są wymogiem prawem Unii Europejskiej. Co prawda jest to wdrożone trochę za późno, ale ja zawsze twierdzę, że lepiej późno niż wcale. Projekt dostosowuje polskie regulacje do wymogów prawa unijnego. Wiele zmian ma na celu wzmocnienie pozycji konsumenta, co oczywiście popieram. Uważam, że jest to bardzo słuszne. Projekt zakłada wdrożenie systemu inteligentnego opracowania i uszczegółowia drogę dojścia do zainstalowanych inteligentnych liczników w co najmniej 80% konsumentów do 31 grudnia 2028. Nareszcie i wreszcie będziemy mogli rozliczać się za energię według rzeczywistego zużycia, a nie jak dotychczas według prognoz. Ja też jestem konsumentem.
Inteligentne oprogramowanie to także w przyszłości doskonałe narzędzie do zarządzania energią. Niezwykle zresztą istotne w trakcie transformacji energetycznej. I tutaj chciałem zwrócić się z apelem do moich przedmówców właśnie o to, żeby być może zaczerpnąć trochę wiedzy od tych, którzy ją mają, bo to chodzi o z inteligentnymi licznikami, żeby można było za jakiś czas po prostu zarządzać zużyciem energii. Projekt zwiększa ochronę konsumenta. Stworzony zostanie centralny system informacji rynku energii, który da narzędzie informacyjne konsumentom i teoretycznie usprawni zmianę dostawcy prądu czy gazu. Nie ma natomiast mowy o uwalnianiu kontroli cen. Rząd wprowadza wszystkie zmiany ułatwiające funkcjonowanie konsumentów na rynku. Rynku, tak szczerze mówiąc, którego nie ma de facto w pytaniu. Pan senator Szejnfeld zwrócił na to uwagę. Wprowadzone zmiany mogły rzeczywiście mieć wpływ na dostęp społeczeństwa do lepszych usług i energii po niższych cenach. Natomiast po wdrożeniu projektu pozostaje nam pewnego rodzaju wydmuszka, gdzie po wejściu do sklepu okazuje się, że na półkach jest pusto, a produkt jest tylko jeden i w dodatku drogi. I to jeszcze nie koniec tej dziwnej sytuacji, bo za chwilę będziemy dyskutować o zniesieniu obliga giełdowego w handlu energią, czyli będzie jeszcze mniej przejrzyście i jeszcze drożej. I jeszcze drożej. Oprócz zmian teoretycznie pomagających konsumentom jest kilka ważnych punktów, które oczywiście warto w tym gronie podnieść. W zakresie nowych regulacji dotyczących magazynowania jest w tym projekcie sporo dobrego. Dobrze, że w końcu sprawa magazynów energii zostaje uregulowana. O magazynach energii mówiliśmy ostatnio 6 lat. Ta technologia będzie niedługo kluczowa w domykaniu systemu energetycznego opartego nareszcie na odnawialnych źródłach energii. Mamy dwie dekady na to, żeby przeprowadzić transformację polskiego systemu energetycznego. Mamy dwie dekady na to, żeby dojść do neutralności energetycznej. I zaznaczam, że dla wielu może okres 20 lat to kawał czasu, ale proszę Państwa, to daje naszym dzieciom tylko 50% prawdopodobieństwa, że katastrofa klimatyczna nie nastąpi. To jest igranie z życiem naszych dzieci. Naszych dzieci i naszych wnuków. To tylko 50% prawdopodobieństwo, że katastrofa klimatyczna nie będzie miała miejsca.
Jeśli obecny rząd natychmiast nie zacznie zmieniać naszej energetyki, to stracicie Państwo kolejny cenny czas na przeprowadzenie tej transformacji, która jest absolutnie, ale absolutnie podkreślam, niezbędna. Energetyka oparta na atomie nie będzie jakąś magią czy czarodziejską różdżką. Przejście na atom nie rozwiąże naszych wszystkich problemów. Następne pokolenia oczekują od rządzących jednoznacznej deklaracji o odejściu od węgla, o dacie odejścia i sposobie odejścia od węgla, o tym, w jaki sposób rząd ma zamiar zdekarbonizować sektor ciepłownictwa. Ostrożne szacunki mówią, że to jest gdzieś tam około 40 miliardów złotych. Niektórzy mówią, że nawet dziesięciokrotnie więcej. W jaki sposób chcecie zastąpić obecnie funkcjonującą infrastrukturę grzewczą w ponad 70% opierających się na węglu? Jakie programy osłonowe proponujecie dla górników? Jaki jest plan wygaszania kopalni? Kiedy ma to zostać przeprowadzone? Bo o tym ja słyszę jako senator drugiej kadencji 6 lat. Co z sieciami przesyłowymi? Naprawdę, którąkolwiek obszaru energetyki dotkniemy, tam wszędzie trzeba natychmiast wprowadzać zmiany. A tego nie ma. Niestety na dzień dzisiejszy nie widzę z waszej strony. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję.